Sprzęt do sportów walki D B X Bushido. Dostępny na bushido myślnik sport kropka p l.
Lecimy.
Szybka, krótka piłka.
Dzień dobry, hejka, cześć, nie no, osiem minut. Dzień dobry, witam was bardzo.
Dzień dobry, siemano.
Musi być właśnie, trzeba mu powiedzieć, żeby się zarabiało.
<laughs> Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry. Dominiku, czy ty jesteś zadowolony z dzisiejszej konferencji? Bo tak mieliście okazję do poddymienia, że ho, ho, ho. W sensie, jesteś zadowolony z tego panelu tak serio?
Wiesz co, no kurde, jeszcze coś tam poddymiały. U nas inaczej, u nas będzie ten wybuch i eskalacja tego wszystkiego będzie w klatce tak naprawdę, nie? Tu mówię, tak samo Michał jak i ja jesteśmy sportowcami i no, jesteśmy nauczeni bardziej takiego wyrażenia się szacunkiem do swoich przeciwników. Tutaj troszeczkę to wymaga innej pracy i innego podejścia do tematu, ale coś tam były jakieś małe zgrzyty, było face to face, parę słów padło, no kurde. No tyle, ile mogliśmy zrobić, tyle zrobiliśmy. No, tu jutro mamy jeszcze face to face, ale mówię, największa, mówię, naj, największa eskalacja będzie w klatce.
No ale wiesz, jak nie było was face to face, to gdzieś tam te medialne potyczki były między wami grube, w sensie i mocne słowa ze strony Michała, i mocne słowa ze strony ciebie, a jak już jesteście gdzieś tak razem, to myślę, że to jest największy zarzut od widzów, że jak już jesteście gdzieś tak naprzeciwko siebie, to gdzieś jest już, no tylko o formułę się kłóciliście dzisiaj tak naprawdę.
Wiesz, jak to jest, kurde, w internecie to jest w internecie, jak ja, ja nie, <laughs> nie, wiesz, Kasiu,
Kozak w necie. Żartuję. No, a ty jesteś, nie, ty masz dziewczynę.
<laughs> nie mam dziewczyny, nie mam dziewczyny.
Nie masz? No, to Dominik.
<laughs> Oj, to, słuchaj, nie, nie, wiesz co, wiadomo, w internecie to w internecie, jak człowiek się widzi face to face e, i ma jakiś respekt, bo tak samo ja mam do jego umiejętności respekt, to nie on ma do moich respekt, umiejętności, więc te słowa są troszeczkę dozowane jednak, nie?
No.
I te emocje, każdy z nas musi się opanować, e, no i tak jak mówiłem, wszystko zweryfikuje klatka.
Mm, te piękne słowa. <laughs> Ale czułeś...
<laughs> Popularna.
No tak, ale wiesz co, bo na przykład właśnie Michał mówił, że jeżeli ty na face to face coś tam mu zrobisz, no to zakończy się twoja przygoda z freak fightami. I właśnie ty miałeś słowa, w sensie te słowa z tyłu głowy, czy raczej po prostu właśnie chodzi o ten aspekt sportowy, że szacunek i tak dalej, a nie, że właśnie przez te słowa gdzieś byłeś bardziej spokojny.
Nie, wiesz co, ja mam z tyłu głowy zawsze właśnie takie podejście typowo sportowe. E, mówię, mo, mo, może wiesz, to też nie do końca tak powinno być, no bo to, to jest oparte wszystko na dymach, e, ale mówię, no ja staram się nie być tym pierwszym, który atakuje, bardziej odpowiadam na zaczepki. E, mówię, a poza tym dla mnie bicie kogoś z partyzanta, wiesz, popychanie kogoś, dla mnie to jest dziecinana, nie? Dla mnie to jest dziecinana. E, ja to się jakby gryzie z moimi zasadami, o tak.
No ale też mimo wszystko między wami, w sensie ogólnie, ty generujesz, może nie ma jakichś takich, nie wiem, napaści fizycznych i tak dalej, ale są jakieś dymy ogólnie w internecie z tobą i no to zasięgi jakieś tam generujesz.
No są, ale mówię, no nie, nigdy nie dochodziło do rękoczynów, nie? Dla mnie to jest już troszeczkę za daleko. To już są, bo ja mam jakieś tam swoje zasady, do których mogę dojść, mogę przydymić, okej, ale popychanie, uderzanie kogoś z partyzanta to nie jest w moim stylu.
Okej, a ogólnie Duży czujesz respekt przed umiejętnościami fizycznymi, w sensie przed tym boksem Michała, czy nie?
Jeszcze raz.
Czy duży czujesz respekt przed tym boksem Michała?
Wiesz co, w, czuję duży respekt? Czuję respekt, bo wiadomo, no to jest jednak gościu, który waży koło stówy, nie? Także jego ręce będą ważyły, więc trzeba mieć przed tymi ręk, rękoma respekt, bo byłbym idiotą, jakbym się tych rąk gdzieś tam nie respektował. Ale no mówię, jest, jesteśmy, mamy jakiś tam swój plan taktyczny, też jesteśmy dobrze przygotowani i mówię, no klatka zweryfikuje.
A widziałeś te jego fragmenty ze sparingów, czy nie?
<laughs> Widziałem fragmenty ze sparingów, było dużo błędów, które nie omieszkamy wykorzystać.
A jak, w, jak wyglądał na tych sparingach? Ryta, twój najbliższy może przeciwnik.
Ryta nie będzie moim najbliższym przeciwnikiem i nigdy ode mnie walki nie dostanie. Ja powiedziałem i powtarzam to po raz kolejny, jak chce, możemy się spotkać na sparingu i wpierdolę mu za darmo. Jeżeli chce się ze mną mierzyć, walki za wyzwiska, za ubliżanie mi nie dostanie.
Okej.
Ale jeżeli chodzi o, o ich sparring, no to co, no to tam były krótkie fragmenty, gdzieś tam biegali po tej sali, ganiali się, tam jeden prosty, jeden uderzył, drugi, drugi prosty i było po wszystkim. Także ciężko stwierdzić.
No ale widać było, w sensie wiesz, no jednak Krzysztof bardzo zabiegał o tą walkę z tobą. Naprawdę nie chciałbyś, no pewnie za tą walkę federacja dużo by zapłaciła.
<laughs> Wiesz co? Nie. Nie, myślę, że kurde, nie chciałbym tej walki, bo nie dlatego, że się boję, no bo jakbym się bał, no to bym nie brał walki z Pasternakiem, tak? E, więc na pewno to nie chodzi o strach, e, tylko po prostu nie chcę, żeby było coś takiego, że ktoś ci ubliża, ktoś ci obraża, e, nie będąc w federacji na przykład, nie? I on zaczyna tym sposobem tak jakby zdobywać sobie po to, żeby dać mu walkę. No bo kurde, tak naprawdę pomyśl teraz każdy mógłby mu tak zrobić, wyzwać cię od chujów, o szmat i tak dalej i dostać walkę, tak? Bo ktoś się wkurwi, powie, dobra, no się bijemy, nie? No nie, no nie może tak być, to nie może być przepustka do, do walki.
No to co będzie tak to z tobą dalej w ogóle we frikach? Ty będziesz chciał jakieś sportowe pojedynki toczyć, czy właśnie, no gdzieś może jeszcze jakieś mniejsze konflikty albo no, jak to wygląda?
Wiesz co, generalnie tam żadnych konfliktów z nikim nie mam, więc bardziej chyba sportowe jakieś, żeby się sprawować sportowo, mówię, i powoli na spokojną emeryturkę sobie odrabiać.
Dobra, a kiedy będzie twoja walka z gwoździem na kogoś jeszcze w parze?
<laughs> Nie wiem.
No ty kontra pa- ty z Padre?
Nie, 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 no Pader to musi wyleczyć nogę przede wszystkim, nie? On ma skrzywioną nogę tam pod jakimś kątem i po prostu on się do walki nie nadaje na razie, nie? Tak?
Ale to by było fajne, co?
To byłoby fajne, kurde, obok tatusia bić się ramię w ramię, kurde. <laughs>
Ale czy z kim na przykład? Bo ty, chyba była jakaś, jakaś opcja, żeby ciebie właśnie z nim zostawić, czy nie? Czy mi się wydaje?
Nie, znaczy on tam robił jakieś takie random, randomowe konta, żeby tam jakieś zestawienia, ale z kim? No nie wiem, to ciężko tak teraz głowy wyczepać, nie?
Okej. A będziesz chciał wrócić na ten rewanż z Kasjuszem, czy już to jest temat zamknięty?
Wiesz co, jestem otwarty na propozycję. Jak najbardziej, jeżeli mamy robić rewanż, siadamy, pieniądze się zgadają, kontrakt się zgadza, jedziemy z tym.
Ale nadal tylko w K jeden? Czy może gdzieś tam ten boks wchodzi w grę?
No słuchaj, on powiedział, że rozwali mnie w K jeden po naszej walce, gdzie został, został knockout ode mnie, więc czekam, sprawdzam go w K jeden, czekam, czy, czy się zdecyduje, no sam tak powiedział, nie? No to teraz mówię
A ty myślisz, że jakiś, myślisz, że jakiś freak z tobą weźmie walkę w K jeden? Tutaj tak ten, no bo raczej to byłoby duże wyzwanie.
Fajnie było, ale to może, może być na przykład ktoś, kto waży, nie wiem, sto kilo, nie? I robił walkę w K jeden. On ma przewagę gabarytowo.
Tyburski?
Nie, z Pawłem dobrze się znamy, także nie, no to jest mój dobry kolega, także nie wiem, czy taką walkę bym chciał wziąć. E, to raz, dwa, kurde, mówię, musiał być taki, nie wiem, jakieś albo sto dwadzieścia kilo, tak jak był ten, ten Marcin Ford na przykład, o taki, takiego wielkiego chłopa ściągnąć.
No, no, no. A ty, a na przykład Dawid Załęcki, jakbyś poszedł do Klautu, bo to by była też chyba fajna walka, jakby oceniasz umiejętności pana Dawida.
No to by była fajna, jak najbardziej, o, to się, to, to by było fajne, no, to na taką walkę bym przystał, no to fajne.
Uważasz, że to byłaby w sensie jakieś wyzwanie dla ciebie, czy, czy nie?
Jeszcze raz?
Że to by było jakieś wyzwanie dla ciebie, pan Dawid, czy raczej nie za bardzo?
Wiesz co, no kurde, pokazał z walką z Tomkiem Sararą, że no kurde, no, że na wszystkich walkach pokazuje, że, że ma ten charakter, ma tego zadziora, ma ten pazur i że w kickboxingu nie jest tak naprawdę aż takim amatorem, jak sam się nazywa. Także ja jak oglądam, to jestem pełen podziwu, że on dopiero tak późno zaczął walczyć, bo myślę, że dobrą karierę by zrobił.
No, tak samo jak on robi dobrą karierę, tak samo ty teraz we frikach bryluj sobie coraz bardziej.
No tak, no to robimy obydwoje karierę we frikach, mówię. No ja niestety przyszedłem tutaj no, ze względu na plecy, no bo tak to bym kontynuował swoją karierę w sporcie, ale niestety nie mogę już kontynuować e, swojej kariery na takim poziomie sportowym, jakim bym chciał.
No tak, dobra, to na sam koniec, jak ty widzisz tą walkę, w sensie ogólnie pierwsza, druga, trzecia, będziesz się jakoś nastawiał, czy raczej po prostu to, co Michał da?
Nie nastawiam się na knockout, wiem, że będzie ciężka walka, będzie ciężka przeprawa. E, knockout, jeżeli będzie, to, to przyjdzie sam. E, wiadomo, wtedy nie, nie wypuszczę tego z rąk, ale mówię, na razie staram się, wiem, że będzie ciężko i nastawiam się na trzy mocne rundy.
Ale nie będziesz kopał przez przypadek jakoś w tym boksie, jak co niektórzy.
Nie, no jak będą buty, generalnie te buty to jest takie, bokserskie to jest takie zabezpieczenie, nie? E, tak samo jak na przykład sparowałem w dużych rękawicach, nie? No to dużo było podwójnej gardy, nie? Jak zakładałem małe rękawiczki, to wtedy już była ta praca na gardzie, nie? Już była ta aktywna garda. E, jak zakładam buty, no to wtedy nie kopię, no bo wiem, że mam buty. No, no takie moje zabezpieczenia.
Okej. Czy widzicie, tak to działa.
Tak.
Zawodowcy tak mają.
Tak to działa po prostu, no. Musi być zabezpieczenie. <laughs>
To zawsze.
Nie, nie, nie zawsze.
Okej, to jak, jak sobie uznacie.
<laughs> Jak każdy sobie decyduje, jak chce.
Dobrze, słuchajcie, to wy też decydujcie. Powodzenia, Dominik, dzięki ci bardzo.
Ja dziękuję.
Trzymaj się. Cześć.